Święty Janie Bosko, Ojcze nauczycielu młodzieży, witaj w Oświęcimiu. Witają Cię Twoi duchowi synowie, Salezjanie, wraz z księdzem biskupem Tadeuszem Rakoczym, ordynariuszem diecezji bielsko-żywieckiej, z rodziną salezjańską, byłymi wychowankami i umiłowaną przez Ciebie nade wszystko młodzieżą. Witają Cię mieszkańcy Oświęcimia, mieszkańcy miast i miejscowości tak Małopolski, jak i Śląska. Dziś nasze serca są przepełnione wielką radością. Po wielu miesiącach oczekiwania, gdy po raz pierwszy dowiedzieliśmy się, że przybędziesz do nas, oto teraz wjeżdżasz uroczyście, aby być z nami. Księże Bosko, za swego ziemskiego życia nie odwiedziłeś wiele miejsc, które widziałeś w swoich snach i wizjach, a do których posyłałeś swoich duchowych synów. Dziś przemierzasz drogi świata, by zobaczyć owoce dzieła, które powstało z pragnień ukrytych w Twoim sercu, sercu, które zostało ukształtowane w szkole Maryi Wspomożycielki, Twej mistrzyni. 115 lat temu Salezjanie przybyli do Oświęcimia, dziś nazywanego przez nas Casa Madre.
Obecność naszą w tym miejscu, jak wierzymy, sam przewidziałeś, a co więcej, sam ją przygotowałeś. Uzdrowiłeś w cudowny sposób księdza Andrzeja Knycza, proboszcza w Polance Wielkiej, który później został proboszczem w Oświęcimiu i darował Salezjanom ten klasztor. Dziś potężny zakład wychowawczy z największą szkołą w okolicy, internatem, warsztatami szkolnymi, parafią i oratorium. Obecnie szkoła wychowuje i kształci ponad 900 ludzi młodych, a w całej swojej historii wykształciła prawie 20 tysięcy absolwentów, którzy wzrastali w Twojej pięknej duchowości, duchowości optymizmu, radości, poszanowania każdego człowieka, a nade wszystko wielkiej miłości do Pana Boga, Matki Bożej, Kościoła i Ojczyzny. To w tej szkole, Twojej szkole, wyrośli święci, błogosławiony Józef Kowalski, błogosławiony Edward Klinik, a kilku następnych czeka na uroczysty dzień wyniesienia na ołtarze. Sam za życia nigdy nie byłeś w naszym mieście, natomiast dwukrotnie nawiedzałeś nas w świętych relikwiach. Księże Bosko, dziś witamy Cię w Oświęcimiu po raz trzeci. Witamy Cię tym goręcej, bo pragniemy, byś pozostał z nami na zawsze. Pragniemy, byś był patronem nie tylko dla Salezjanów, ale dla całej społeczności Oświęcimia, począwszy od władz samorządowych, miasta, powiatu, gminy, poprzez dzieci, młodzież, rodziny, małżeństwa, ludzi w podeszłym wieku, aż po samotnych, borykających się z problemem bezrobocia, uzależnień, poszukujących prawdy i sensu życia. Na ten czas Ty, drogi księże Bosko, bądź nam duchowym ojcem. Jeszcze raz, sercem przepełnionym radością i wdzięcznością mówimy: bądź błogosławiony i witaj w Oświęcimiu.
Na lewo troszeczkę.